W dniu dzisiejszym oboje rodzice usłyszeli zarzut znęcania się nad osobą nieporadną oraz spowodowania ciężkich obrażeń ciała, które doprowadziły do śmierci pokrzywdzonego noworodka. Oboje nie przyznali się do popełnienia zarzuconych im czynów, zanegowali w ogóle stosowanie przemocy wobec własnego dziecka. Złożyli dosyć obszerne wyjaśnienia, które na dalszym etapie będziemy sprawdzać. Co do babci, w tej chwili na Komendzie Miejskiej Policji jest przesłuchiwana w charakterze świadka, więc najprawdopodobniej po przesłuchaniu zostanie zwolniona, ale to będę mogła dopiero potwierdzić po przesłuchaniu. Prokurator rejonowy w Gorzowie kieruje do sądu rejonowego wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy wobec obojga podejrzanych, którym przedstawiono zarzuty. No niestety na chwilę obecną, tak, bo na poniedziałek jest zaplanowana sekcja zwłok, po której myślę, że będziemy mieli więcej informacji właśnie co do mechanizmu powstania tych obrażeń. Na chwilę obecną nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Miał obrażenia, tak jak mówiłam wcześniej, obrażenia wewnętrzne głowy, ale co do jakby ostatecznej przyczyny, no to dopiero wypowie się nam biegły po przeprowadzeniu sekcji sądowo-lekarskiej.